Wszystkich gości serdecznie witamy. Na szósty gminny przegląd tańca zapraszamy. Już za chwilę na tej scenie tańczyć będą przedszkolaki. Choć to jeszcze małe dzieci, dadzą popis nie byle jaki.
Ahoj, szczury lądowe, ruszamy po przygody nowe. Wszystkich chętnych zapraszamy, na nasz statek zabieramy. Nie straszni nam są piraci, bo odważni z nas są chwaci. Nie straszne nam są obce kraje, kto się boi, niech zostaje. Więc żagle stawiamy, w daleki rejs ruszamy i zabawę rozpoczynamy. Zaraz pięknie zatańczymy i o gromkie brawa prosimy. Hej ho, śmiało steruj statkiem, który jest w wielu, hej! Hej ho, żagle staw, ciągnij i lej się baw. Hej ho, śmiało steruj statkiem, który jest w wielu, hej!
Ja chciałam bardzo serdecznie powitać gości, którzy zechcieli przybyć na dzisiejszą uroczystość. Bardzo serdecznie witam pana wójta gminy Żegocina, pana Jerzego Błoniarza. Brawa. Witam serdecznie panią Elżbietę Błoniarz, kierownika Krakowskiego Banku Spółdzielczego, sponsora dzisiejszej uroczystości. Witam serdecznie panią kierownik Gminnego Zespołu Obsługi Oświaty, panią Helenkę Pączek. Ja bardzo serdecznie cieszę się, że możemy już po raz szósty gościć tutaj w Centrum Kultury. Pogoda dzisiaj niestety jest fatalna, ale myślę, że jak my tu rozśpiewamy, roztańczymy, to myślę, że jak będziemy wychodzić, to już nam słoneczko zaświeci. A jak nie dziś, to jutro. Bardzo serdecznie witam, życzę wszystkim miłego pobytu, wielu, wielu niezapomnianych wrażeń i oddaję głos pani Asi.
Dziękuję bardzo. Witam również jeszcze raz bardzo serdecznie. Widzę same uśmiechnięte buzie, bo oprócz tego, że trochę nerwów, trochę stresu, to oczywiście świetna zabawa. Nasze tańce dzisiaj będą pod hasłem morskie opowieści, a morskie opowieści to znaczy same przygody, same niespodzianki. Nasz rejs ruszymy, ruszymy statkiem i ruszymy z naszego morza. Morze Bałtyckie, nasze polskie morze i ruszamy w najbliższą naszą, najbliżej nam leżącą krainę, z której pochodzi pierwszy taniec, taniec Kalinka. Zaprezentują go przedszkolaki z Łąkty Górnej.
Oddział przedszkolny z Rozdziela zaprezentuje nam taniec aniołów do utworu Johanna Straussa pod tytułem Annen Polka.
Ruszamy w rejs dookoła Europy, a na samym końcu tej Europy leży takie państwo, Hiszpania, gorący kraj, piękna muzyka i piękny taniec. Taniec Pasa Doble. Przedszkolaki z Bytomska, zapraszamy. Zapraszamy przedszkolaków Żegociny. Bardzo proszę o gromkie brawa.
Żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru, hej!
Let the children know that we were made for this world. And let the children realize that this world was made for every mankind. Let the children sing the joyful sound.
Siadamy na swoich miejscach, ponieważ przyszedł czas na gwiazdę naszego programu. A dzisiejszą gwiazdą jest zespół taneczny prowadzony od dwóch lat przez panią Ewę Witecką przy Centrum Kultury, Sportu i Turystyki. Występowali już na kilku gminnych imprezach, a w większości są to absolwenci przedszkola z Żegociny.
Again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Come on, let's twist again. Twist the time is here.
Mnie y, bardzo jest miło, jestem wzruszony tym wszystkim, co mogłem tutaj dzisiaj, co mogłem widzieć, co mogę podziwiać, czego mogę pogratulować. Chciałoby się powiedzieć, że jabłko niedaleko spada od jabłoni. To jest zasługa, kochani rodzice, wasza. A jeszcze większa zasługa to jest naszych wspaniałych profesorów i dyrektorów, którzy mają wspaniałe warunki w przedszkolach i szkołach i tak pięknie wasze talenty y, przygotowują do tych wspaniałych występów. Jeszcze raz, pani dyrektor, bardzo dziękuję za to piękne przedsięwzięcie. Niech ono trwa jak najdłużej. Niech również dziękuję koleżankom z poszczególnych szkół tu obecnych, z przedszkola z Łąki Górnej. Niech się wam po prostu jak najlepiej wiedzie. Dziękuję bardzo.
Zapraszam panią dyrektor z Łąkty Górnej, panią Małgorzatę Machaj, panią wychowawczynię i przedstawiciela zespołu, dobrze? Po odbiór nagród. Ja może powiem, że nagrody sponsorował Grupa Edukacyjna M A C, Grupa Energetyczna Tauron oraz pan wójt gminy Żegocina. Gratulacje. Gratulacje, pani Asia, że pani chciała dźwigać. Tak, dziękuję bardzo. Słuchajcie, dziękujemy bardzo za piękne występy. Ja myślę, że już najwyższy czas zaprosić Was do stoliczków. Tam są przygotowane soczki, coś słodkiego, drożdżóweczki, a za chwilę będą jeszcze lody.
Myślicie, co trzeba kupić na taką wyprawę? Jedzenie. Co jeszcze? Picia dużo, dokładnie. Co jeszcze? Płatki? Takie do mleka? Marynarze jedzą, no oczywiście. Więc zapraszamy Was do takiej specjalnej zabawy. A na koniec jeszcze musimy co zrobić? Zapłacić. I dźwigamy nasze torby do domu.
Ciężkie. Idziemy. Jesteśmy w domu, musimy wypakować do górnej szafki, na górną półkę, do tej dolnej. Wykładamy, bo dużo, dużo zakupów zrobiliśmy. A jak już wszystko wypakowane, tańczymy i cieszymy się. Tańczymy! Następnie nadpływa rekin. Uwaga, plecy, płetwa trójkąt. No i jeszcze kraby, pięknie wam wychodziły kraby. Proszę, szczypce i chodzimy na bok. No i jeszcze piękna, elegancka płaszczka. Zakończyliśmy naszą morską przygodę. Strasznie było? Nie? Wy się nic nie boicie?